Poczuj swoje nogi, stopy, jak stoją na ziemi, dotykają ziemi. Możesz też poczuć, że ze stóp wyrastają korzenie, które sięgają szeroko na boki, ale jednocześnie też bardzo głęboko do samego serca ziemi, do jądra ziemi. Jak już poczujesz zakorzenienie i to, że twoje stopy są mocno przyklejone do ziemi, to wyobraź sobie, że tu nad głową jest kula energii, kula światła. Możesz poczuć ją rękami. Jaka ona jest. Poobracać. Zobaczyć, czy jest duża, trochę ją ścisnąć, pobawić się tym światłem, tą energią. Mhm. Teraz intencja jest taka, że ta kula światła leci prosto do źródła, do boskiego światła, do boskiej energii. I leci. Leci. Przebija się przez różne warstwy. Przechodzi. I część twojej świadomości jest tą kulą. I dociera do źródła, do boskiego światła. I teraz to boskie światło intensywnie spływa do ciebie, do twojego ciała i wypełnia je. Zobacz, czy możesz poddać się temu światłu. Uznać tą boskość tego światła, boskość źródła, wielkość źródła. Pozwolić źródłu wypełnić siebie, całe ciało. Teraz możesz powiedzieć do siebie: teraz będę tworzył prawdziwe niebo na ziemi z tą częścią nieba w sobie.